Prasowym z udziałem pani Marleny Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, pani doktor Joanny Borowiak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Józefa Łyczaka, senatora Rzeczypospolitej Polskiej, pana Mikołaja Bogdanowicza, wojewody kujawsko-pomorskiego, pani Małgorzaty Taranowicz, wojewódzkiego komendanta O H P, pani Anny Jackowskiej, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy we Włocławku. I bardzo proszę panią minister.
Jest z nami jeszcze pan wicestarosta.
Jest z nami też pan wicestarosta, witamy bardzo serdecznie i prosimy o rozpoczęcie panią minister.
Szanowna Pani Poseł, Panie Senatorze, Panie Wojewodo, Panie Starosto, Panie Dyrektor, Szanowni Państwo. Przede wszystkim dzisiaj moja wizyta w województwie kujawsko-pomorskim na zaproszenie pani poseł, pani poseł, pani doktor Joanny Borowiak, która jest szefową Komisji Polityki Senioralnej, która przede wszystkim kreuje i stara się, aby przede wszystkim wprowadzać rozwiązania systemowe w polityce senioralnej. Ale dzisiejsza wizyta, spotkaliśmy się już w żłobkach, spotkaliśmy się już w domu seniora, nie mogłaby się zakończyć, gdyby nie było spotkania właśnie z publicznymi służbami zatrudnienia. I zaraz powiem dlaczego. Można powiedzieć, że od ponad dwóch lat żyjemy w takich specyficznych warunkach. Pierw pandemia koronawirusa, teraz wojna na Ukrainie. Pandemia koronawirusa to przede wszystkim wspomaganie pracodawców, wspomaganie Polaków, aby nie utracili miejsc pracy. Ponad dwieście miliardów złotych z różnych źródeł finansowania rządowego zostało przekazanych, aby te, te miejsca pracy były uratowane. To ponad osiem milionów miejsc pracy, tak pokazują szacunki. I wydawałoby się, że już po tym okresie pandemii, kiedy zaczynała przede wszystkim rozwijać się intensywnie polska gospodarka, która dalej się tak rozwija, pojawia się nowa sytuacja, bardzo trudna, wojna na Ukrainie. I tutaj Polska otworzyła swoje granice, otworzyła swoje serca, Polacy otworzyli swoje domy, ale przede wszystkim to wsparcie, dla, pomoc dla obywateli Ukrainy, których dzisiaj już w kraju mamy dwa i pół miliona, to przede wszystkim muszą być działania skoordynowane. I te działania są skoordynowane przez rząd. W terenie koordynacją zajmują się państwo wojewodowie, za co bardzo dziękuję panu wojewodzie, który świetnie realizuje to zadanie na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, bo to Działania, aby były sprawnie przeprowadzone, muszą być właśnie skoordynowane i wtedy mogą być włączone samorządy, dziękuję pięknie samorządom, organizacje pozarządowe i wszyscy ludzie dobrej woli. Rząd i parlament polski przyjął ustawę, ustawę, która przede wszystkim daje legalny pobyt obywatelom Ukrainy na terenie Rzeczpospolitej. Daje też dostęp do pracy. Ja wielokrotnie w swoich wypowiedziach podkreślam właśnie ten dostęp do pracy, bo to jest bardzo ważne. W skali Eurostat mamy stopę bezrobocia w Polsce dwa i osiem dziesiątych. Jesteśmy drugim państwem w Europie z najniższym bezrobociem. Średnia europejska jest sześć i cztery dziesiąte. W skali liczonej przez Główny Urząd Statystyczny jest to pięć i pięć dziesiątych procent. A więc w tej przestrzeni są miejsca, które można zagospodarować i tutaj wyciągnąć pomocną dłoń dla obywateli Ukrainy, aby znaleźli swoje miejsca pracy. I dlatego tutaj na tej pierwszej linii frontu pojawiają się publiczne służby zatrudnienia. Dziękuję pani dyrektor za działanie, dziękuję także komendzie za działanie, ale oczywiście panu staroście, który nadzoruje pracę z Powiatowego Urzędu Pracy. I szanowni państwo, właśnie ta koordynacja i te działania polegają na tym, że dostęp do rynku pracy daje też obywatelom Ukrainy możliwość korzystania ze świadczeń, takich jak obowiązują w Polsce dla polskich rodzin. Te świadczenia na Ukraińcy, którzy przebywali w Polsce przed dwudziestym czwartym lutego, którzy pracowali w Polsce, również mieli dostęp do tych samych świadczeń. Ale przede wszystkim chciałabym tutaj w Powiatowym Urzędzie Pracy porozmawiać na temat zatrudnienia, bo chcemy przede wszystkim skierować wszystkie strumienie i wszystkie wsparcie na to, aby obywatele Ukrainy tę pracę podjęli. Wiemy, że struktura, jeżeli chodzi o przy, przyjazd do Polski osób, jest odwrotna niż przed wojną. W Polsce pracowało około milion Ukraińców przed dwudziestym czwartym lutego. Część tych osób wyjechała na Ukrainę, mężczyźni, byli to przede wszystkim mężczyźni. Część tych osób, szacuje się, że to jest około dwieście tysięcy, wyjechała na Ukrainę bronić swojej ojczyzny. Teraz przybywają do Polski kobiety. W przewadze są to kobiety. My monitorujemy, jak wygląda zatrudnianie. Uprościliśmy procedury podjęcia pracy, a więc jeżeli chcemy podjąć tą pracę, pracodawca zatrudni obywatela Ukrainy, ma czternaście dni pracodawca na zgłoszenie poprzez system praca kropka gov kropka p l, że zatrudnił obywatela Ukrainy. I z tych danych, które zbieramy każdego dnia, Mamy na wczorajszy dzień zatrudnionych ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób w całej Polsce. Struktura przekłada się tak, że siedemdziesiąt pięć procent to są kobiety, dwadzieścia pięć procent to są mężczyźni. Wiemy, że kobiety mogą wykonywać inne zawody niż mężczyźni, którzy, którzy byli tutaj w Polsce i pracowali. Przede wszystkim w tej grupie, która została już zatrudniona, znalazła zatrudnienie, to są prace, które wykonują Ukrainki zarówno w hotelarstwie, gastronomii, ale też wykonując inne różne prace, także prace sezonowe. Monitorujemy też, na jakich umowach Ukraińcy są zatrudniani. Z tych, z tej grupy osób, które tutaj wymieniłam, to dwadzieścia pięć procent to są umowy o pracę, siedemdziesiąt trzy procent to są umowy zlecenia, a także prace sezonowe, bo już zaczynają ruszać prace w rolnictwie, prace sezonowe. Dlatego też dla nas bardzo ważne jest, aby docierała informacja dla obywateli Ukrainy, gdzie można szukać tej pracy, jak, tej pracy, jak tą pracę można znaleźć. Został stworzony portal Pomagam Ukrainie, który ma zasadniczo dwie funkcje. Jedna funkcja związana z pomocą humanitarną, bo państwo polskie stało się państwem, które jest na tej pierwszej linii frontu wsparcia humanitarnego dla Ukrainy i również na portalu Pomagam Ukrainie jest zakładka związana z rynkiem pracy. A więc tam obywatel Ukrainy, ale także osoba chcąca zatrudnić, ma odpowiednie przekierowania zarówno do infolinii, która jest prowadzona przez Ochotnicze Hufce Pracy, za co bardzo dziękuję. Ona jest prowadzona i w języku polskim, i w języku ukraińskim. To jest infolinia o numerze dziewiętnaście pięćset dwadzieścia cztery, ale także jest dostęp do, dostęp do centralnej bazy danych związanych z ofertami pracy, a także można tej pracy szukać poprzez aplikację praca kropka gov kropka p l. Tam właśnie są wszystkie informacje, jakie miejsca pracy w danym momencie są dostępne. Również rozpoczynają się działania związane z targami pracy, przede wszystkim z wychodzeniem do obywatela Ukrainy, aby tą pracę wiedział, jak y, tą pracę może zdobyć. I dlatego też chciałam bardzo podziękować panu wojewodzie za inicjatywę zbierania tych danych związanych już w momencie, kiedy y, y, Ukraińcy są w punktach recepcyjnych, informacji takiej właśnie, jakie mają kwalifikacje i gdzie ewentualnie te prace można, można zdobyć, bo to jest bardzo ważna rzecz. My również, analizując i obserwując, wprowadzamy pewne zmiany na mocy specustawy też do ustawy o promocji zatrudnienia. Między innymi potrzebne jest to, aby nostryfikacja dyplomów, bo to, co tutaj już rozmawialiśmy z panem wojewodą, pani dyrektor też o tym wspominała, że przybywają do Polski osoby dobrze wykształcone, a więc nostryfikacja dyplomu zabiera jednak troszeczkę czasu. Pan minister Czarnek wydał taką, taką prośbę, prośbę skierował do uczelni, aby te nostryfikacje były jak najszybciej nadawane i aby nie były po, środki pobierane. My natomiast jako ministerstwo odpowiedzialne za pracę wprowadzamy taką zmianę, że będzie można refundować też te koszty no, nostryfikacji obywatelom Ukrainy, aby w swoich profesjach też mogli pracować. A więc przede wszystkim wsparcie dla obywateli Ukrainy czynione jest przez publiczne służby zatrudnienia, za co dziękuję, bo to po raz drugi tak naprawdę Państwo są na tej pierwszej linii frontu. My jako ministerstwo ogłosiliśmy też konkurs związany z aktywizacją osób, które będą chciały podjąć pracę. Konkurs Razem Możemy Więcej z budżetem czterdziestu milionów złotych. Ofert wpłynęło z całej Polski około dziewięćset. To są przede wszystkim środki na projekty związane z aktywizacją, nauką języka polskiego, bo skoro mówimy o niskim bezrobociu i o tym, że obywatele Ukrainy mieliby znaleźć u nas zatrudnienie, to przede wszystkim zależy nam na tym, żeby właśnie w, swoich, w swoim wykształconym zawodzie pracowali. Nauka języka polskiego na pewno to, temu pomoże. Dlatego niebawem będzie rozstrzygnięcie tego konkursu. Najprawdopodobniej zwiększymy budżet, ten czterdziestomilionowy, na wyższy, ponieważ jest taka potrzeba, abyśmy przede wszystkim takie kierunki nadali. A więc podsumowując, Szanowni Państwo, bardzo ważne jest właśnie, że to wsparcie, które kierujemy dla obywateli Ukrainy, to jest też jakby uzupełnienie naszych mocy na rynku pracy, bo wielokrotnie pracodawcy, my się spotykamy z przedstawicielami pracodawców, ze stroną społeczną, podkreślają, że brakuje rąk do pracy i dlatego też ta przestrzeń jest do zagospodarowania w sposób rozsądny, przemyślany. Dajemy sobie też możliwość wydania rozporządzenia ograniczeń w poszczególnych zawodach, bo przede wszystkim musimy zachować równowagę, aby to wsparcie było adekwatne i aby przede wszystkim, owszem, była konkurencja na rynku pracy, aby, ale aby praca nie była zachwiana też dla obywateli polskich. Dlatego też bardzo dziękuję za możliwość dzisiejszego spotkania. Dziękuję pani poseł, panu senatorowi, że właśnie jesteśmy tutaj razem, bo te wszystkie przepisy prawa, które są tworzone, one są tworzone szybko, sprawnie, to właśnie po to, że, żebyśmy To wsparcie odpowiednio kierowali. To wsparcie przede wszystkim przez pracę. I dziękuję panu wojewodzie za inicjatywy podejmowane, bo one właśnie służą przede wszystkim, że możemy też dzielić się tą dobrą praktyką podczas spotkań, w których jesteśmy. Ja będę starała się odwiedzać jak najwięcej publicznych służb zatrudnienia. W ubiegłym tygodniu, w tym tygodniu, przepraszam, był u nas pan komisarz odpowiedzialny za pracę i politykę społeczną, pan Nicolas Schmit, który też był pod wrażeniem tego właśnie, jak Polska działa. Ale szanowni państwo, Polska nie może działać sama. To są miliardy, które Polska przekazuje. To jest przede wszystkim potężne zaangażowanie pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, wszystkie negocjacje, ale nie możemy pozostać, Europa nie może pozostać na poziomie deklaracji. To muszą płynąć konkretne pieniądze dedykowane na, na to wsparcie. I my o to zabiegamy i jestem głęboko przekonana, że nasza determinacja, bo Polska dzisiaj, będąc państwem na pierwszej linii frontu, pomagając Ukrainie, pomaga całej Europie, ale nawet możemy powiedzieć światu, bo to, co dzieje się dziś na Ukrainie, to, co Federacja Rosyjska, działania wojenne, które są inicjowane przez Putina, są zagrożeniem nie tylko dla samej Ukrainy, są zagrożeniem dla naszego kraju, są zagrożeniem dla całej Europy, a może i świata. Dziękuję bardzo.
Głosu proszę teraz pana wojewodę Mikołaja Bogdanowicza.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. To już wszystko praktycznie zostało powiedziane, ale Szanowna Pani Minister, Szanowni Państwo, kilka ważnych informacji, jeżeli chodzi o pobyt uchodźców na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. W tej chwili w trzystu czterdziestu sześciu obiektach, które mamy zorganizowane, przebywa przeszło sześć tysięcy uchodźców. W wyniku informacji, które zbieramy od samorządów na podstawie numeru PESEL, szesnaście tysięcy osób przebywa w domach u przysłowiowego Kowalskiego, więc przeszło dwadzieścia dwa tysiące osób mamy jakby zidentyfikowane. To bardzo ważna rzecz, abyśmy skrócili dystans między właśnie tymi uchodźcami, których jest, jak powiedziałem, przeszło dwadzieścia dwa tysiące, na pewno około trzydzieści pewnie szacujemy, że będzie. czterdzieści procent z tego to są dzieci, które musimy zapewnić im oczywiście dostęp do edukacji. Tak się, Szanowni Państwo, w tej chwili dzieje, a osoby, które mogą podjąć pracę, muszą ją podjąć jak najszybciej. To jest cel, który sobie postawiliśmy w województwie kujawsko-pomorskim. Dlatego te skrócenie dystansu między właśnie uchodźcą, Powiatowym Urzędem Pracy, który jest doskonałą platformą, aby takie informacje przekazywać właśnie między tymi osobami a pracodawcami. To się właśnie w tej chwili, Szanowni Państwo, dzieje. Mobilizujemy również pracodawców do tego, aby widzieli możliwość i wiedzieli, do kogo się zgłosić właśnie po takich pracowników i też mobilizujemy, Szanowni Państwo, tych, te osoby, które przebywają na naszym terenie z Ukrainy, aby tą pracę chcieli podjąć. Te ankiety, które, ankiety personalne, które w tej chwili są wypełniane, W ośrodkach tych organizowanych, jak powiedziałem, mamy ich trzysta czterdzieści sześć, ale również od osób, które przychodzą rejestrować numer PESEL, trafiają do powiatowych urzędów pracy, następnie powiatowe urzędy pracy dalej, mając informacje i bazę wynikających z tych ankiet, stara się zapewnić dostęp do stanowisk pracy. Chciałbym podziękować, Szanowni Państwo, wszystkim urzędom pracy w województwie kujawsko-pomorskim, które wykonują obecnie tytaniczną, bardzo dobrą pracę. Oczywiście jestem tutaj we Włocławku, Powiatowy Urząd Pracy we Włocławku, Szanowna Pani Dyrektor, Panie Starosto, jest naprawdę bardzo dobry, wzorowy wręcz można powiedzieć i bardzo dziękuję za tą dobrą współpracę. Pokazuje też, jak sprawnie można działać, aby ten problem, o którym teraz mówimy, był rozwiązany. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. No może powiem to, co powiedziałem na ostatniej konferencji prasowej, że przyszło tysiąc osób w tym momencie uzyskało już pracę od dwudziestego czwartego. Mówimy oczywiście o osobach z Ukrainy, oczywiście przeważająca ilość to kobiety. Będziemy starali się, aby cały czas ta komunikacja dobrze funkcjonowała i żeby jak najwięcej miejsc pracy zostało uruchomionych w jak najkrótszym czasie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. A teraz o zabranie głosu proszę panią komendant Małgorzatę Taranowicz.
Szanowna Pani Minister, Szanowna Pani Poseł, Panie Wojewodo, Panie Senatorze, Pani Dyrektor, Panie Starosto. Ochotnicze Hufce Pracy są jednostką budżetową nadzorowaną przez Ministra Pracy i również za, za, zajmujemy się pracą jak urzędy pracy. Misją Ochotniczych Hufców Pracy jest przede wszystkim niesienie pomocy, więc w związku z wybuchem wojny na Ukrainie nasze jednostki wszystkie w Polsce O H P zaangażowały się w pomoc uchodźcom. Najważniejsze było to, że przede wszystkim daliśmy uchodźcom dach nad głową. W Kujawsko-Pomorskim akurat nie mamy takiej możliwości, ponieważ nie mamy bazy lokalowej, ale w całej Polsce w jednostkach Ochotniczych Hufców Pracy mamy na dzień dzisiejszy około sześćset osób zakwaterowanych w naszych jednostkach. Są to osoby objęte naszym wsparciem całkowicie, też tym osobom pomagamy znaleźć pracę, ponieważ Ochotnicze Hufce Pracy mają w swojej strukturze jednostki opiekuńczo-wychowawcze, jak również jednostki rozwoju zawodowego czy rynku pracy. I tu przede wszystkim staramy się uchodźcom pomóc tą pracę. Przede wszystkim staramy się zapoznać te osoby z rynkiem pracy, przedstawić oferty pracy, pomóc w, w dokumentach aplikacyjnych, pomóc jakby skontaktować się z pracodawcą. Też organizujemy giełdy pracy i targi pracy. Tutaj właśnie w Włocławku w najbliższym czasie, dwudziestego siódmego maja, będą targi polsko-ukraińskie, targi pracy. Współpraca między Ochotniczymi Hufcami Pracy a Urzędem Pracy w Włocławku jest naprawdę wzorowa i muszę pochwalić panią dyrektor, ponieważ współpracujemy od dawna i naprawdę ta współpraca jest bardzo dobra. Wszyscy um, pracujemy po to, żeby jak najmniej było osób bezrobotnych na rynku pracy. Również nasze jednostki opiekuńczo-wychowawcze bardzo wspierają osoby z Ukrainy. My w sumie jakby zajmujemy się konkretnymi osobami i nasza pomoc dociera do konkretnych osób. Na przykład przykładowo zajmujemy się rodziną Jest babcia, dwójka dzieci, więc jest takie kompleksowe wsparcie. Pomagamy dzieciom znaleźć szkołę, pomagamy tej starszej pani znaleźć taką pracę dorywczą. Też osoby jakby dożywiamy, pomagamy też kupić różnego rodzaju ubrania. W swojej strukturze też posiadamy warsztaty praktyczne nauki zawodu, na przykład warsztat stolarski, gastronomiczny, fryzjerski i też udostępniamy nasz warsztat fryzjerski po to, aby uchodźcy po prostu mogli te usługi u nas wykonać sobie. Też jest bardzo ważnym to, że jak osoba idzie na rozmowę kwalifikacyjną, no chce dobrze wyglądać, więc przede wszystkim panie mają taką potrzebę skorzystania z usług fryzjerskich. I rzeczywiście nasze fryzjerki wychodzą na zewnątrz do miejsc, gdzie są uchodźcy zakwaterowani, tam są usługi mobilnie wykonywane, ale również nasze warsztaty akurat są w Grudziądzu i w Toruniu, są otwarte dla uchodźców, przychodzą dosłownie rodziny, przede wszystkim najbardziej z tego cieszą się panie, no i oczywiście też dzieci. Również mamy warsztat, warsztat stolarski, gdzie teraz przed świętami wykonywaliśmy takie zajączki wielkanocne po to, żeby umilić nawet ten, ten czas przed świętami, jakoś mm, atmosferę poprawić i też różnego rodzaju zabawki wykonujemy takie dla dzieci drewniane. Naprawdę robimy bardzo dużo. Też zajmujemy się dziećmi, tak przede wszystkim Ochotnicze Hospisy Pracy od dawien dawna pomagały dzieciom, bo też z panią minister współpracujemy od dawien dawna. I zajmujemy się dziećmi też, które przybyły do nas z Ukrainy, z domu dziecka. Są to malutkie dzieci i nasi uczestnicy w formie wolontariatu różnego rodzaju gry, zabawy dla tych dzieci mają zorganizowane. Czas wolny jest zorganizowany, więc dzieci bardzo się cieszą, że ktoś się nimi interesuje. Również na naszych warsztatach gastronomicznych przygotowujemy posiłki. Też mamy praktyczną naukę zawodu, więc to, co nasz, nasze dziecko nauczy, czegoś nauczy, to po prostu też dajemy osobom z Ukrainy. Też zbieramy różnego rodzaju, pieczemy ciasteczka, muffinki, no różnego rodzaju takie słodkości, żeby przede wszystkim ten, umilić ten czas i ten pobyt w Polsce naszym dzieciom. To jest bardzo ważne. Też bardzo też wspieramy seniorów. Też przede wszystkim dużo w Polsce jest osób starszych.
Numer sześćdziesiąt siedem, stanowisko pięć.
To są właśnie no, babcie z, z dziećmi bądź kobiety z dziećmi. I też te osoby starsze potrzebują najbardziej naszego wsparcia. My tylko Ochotnicze Hospisy Pracy do tej pory wspieraliśmy seniorów, teraz wspieramy tych seniorów z Ukrainy, mamy w tym doświadczenie. Też bardzo mocno nas wspiera Komenda Główna i tu muszę bardzo podziękować pani Komendant Głównej, pani Małgorzacie Zwiercan, za wszelką pomoc, zaangażowanie. Pani komendant na początku tej całej wojny powiedziała nam, zachowajcie się jak trzeba i my tak właśnie zrobiliśmy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, a teraz o zabranie głosu poproszę panią dyrektor Annę Jackowską.
Dzień dobry Państwu, Pani Minister, Szanowni Goście. To dla mnie jako dyrektora Urzędu Pracy w Włocławku ogromny zaszczyt, że tak znamienite grono może u nas gościć. Powiem szczerze, że to dla nas bardzo ważny dzień i, i taka chwila, której pewnie nigdy nie zapomnimy. I tak słuchając Państwa wcześniej, myślę sobie, jaka siła jest we współpracy, bo Pani senator, Pani poseł daliście nam narzędzia prawne, Pani Departament Rynku Pracy szczególnie, który, na którego współpracę możemy liczyć, w zasadzie odpowiada na wszelkie nasze wątpliwości merytoryczne i ta współpraca jest naprawdę wzorowa, jeżeli chodzi o nasze wątpliwości, pytania. Pan wojewoda daje nam kolejne narzędzie w postaci ankiety, którą dzięki której mamy też dostęp do, do tych danych osób, które rzeczywiście szukają, szukają pracy. A my tutaj z panią komendant pracujemy na dole, czyli z konkretnymi osobami, z konkretnymi obywatelami Ukrainy, którzy przyjeżdżają tutaj i w większości chcą rzeczywiście czuć się potrzebni i chcą rzeczywiście móc tą pracę podjąć. My tutaj w naszym Urzędzie Pracy jesteśmy w wielu miejscach, to znaczy po pierwsze nasi pracownicy są w punktach recepcyjnych, gdzie nadawane są numery PESEL i tam bezpośrednio mamy kontakt z Ukraińcami, którzy wcale nie muszą przychodzić się rejestrować, tylko już wtedy mają informacje o ofertach. Na dzisiaj w bazie naszych ofert, które pozyskujemy od pracodawców, bo każdego dnia kontaktujemy się z pracodawcami, mamy już ponad dwieście miejsc pracy dla obywateli Ukrainy. Te zgłoszenia są od pięćdziesięciu czterech firm na różne stanowiska, bo proszę Państwa, to są stanowiska zarówno produkcyjne, proste, dla osób bez kwalifikacji, czy tak jak mówił Pan senator, ogrodnictwo, rolnictwo, gastronomia, ale także handel, usługi, ale także takie stanowiska bardziej specjalistyczne, jak bankowość, geodezja i oczywiście ochrona zdrowia, która rozpaczliwie potrzebuje rąk do pracy. I myślę, że z korzyścią dla nas wszystkich jako Polaków byłoby, gdyby rzeczywiście ci specjaliści z Ukrainy mogli u nas pracować. I my widzimy, jak bardzo rynek pracy potrzebuje tych ludzi, jak, jak bardzo oni też w dużej części chcą dla nas pracować. I teraz, jeżeli my jako Urząd Pracy odpowiednio szybko zareagujemy, i taki jest nasz główny cel, główny cel, tak jak realizowaliśmy tarczę antykryzysową, działaliśmy szybko i dzięki temu zachowaliśmy miejsca pracy, tak teraz jestem przekonana, że dzięki sprawnym instytucjom rynku pracy i sprawnej odpowiedzi na te potrzeby i koja- do odpowiedniego kojarzenia osób z miejscami pracy będziemy też w stanie zminimalizować negatywne skutki tego kryzysu. My jako Urząd Pracy mamy też specjalny punkt informacyjno-konsultacyjny, który jest dedykowany właśnie obywatelom Ukrainy, którzy mogą dowiedzieć się o wszelakich możliwościach, bo ustawodawca, ministerstwo stworzyło narzędzia, które pozwalają nam dzisiaj oferować również formę wsparcia subsydiowanego. Na dzisiaj mamy około dwudziestu obywateli Ukrainy, które korzysta z tego wsparcia w postaci staży, robót publicznych, prac interwencyjnych, czyli tego wsparcia, które często są przecież jest potrzebne chociażby w szkołach jako pomoc nauczycieli, gdzie trafiają dzieci ukraińskie i kontakt, bariera językowa jest jakimś problemem. Także w tym aspekcie też podejmujemy szereg działań i oczywiście targi pracy, które będziemy wspólnie z O H P realizować, ponieważ ta współpraca na linii O H P i Urząd Pracy jako instytucja rynku pracy jest w zasadzie od lat i na polu zarówno pośrednictwa pracy, jak i doradztwa zawodowego. Także tutaj dla nas to wyzwanie jest bardzo duże, ale jestem przekonana, że tak jak poradziliśmy sobie przy covidowym kryzysie, tak teraz i przy tarczy antykryzysowej, tak teraz też dzięki tej współpracy, którą, której Państwo słyszeliście i która rzeczywiście jest tutaj na dole, bo my też to widzimy i czujemy wsparcie, że też będzie przy, przynosiła dobre skutki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.